Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych w przedszkolu Krasnal Hałabała zapanował prawdziwie słodki klimat. Wszystko za sprawą czekoladowych warsztatów, podczas których dzieci miały okazję stworzyć własne, świąteczne smakołyki.
Z przyjemnością przyjechaliśmy na zaproszenie przedszkola Hałabała z warsztatami czekoladowymi. Już nie po raz pierwszy tutaj gościmy z różnymi atrakcjami. Dziś z okazji Wielkiej Nocy dzieci będą uczyły się, skąd pochodzi czekolada, oglądały ziarna kakaowca, będą wykonywały własnoręcznie tabliczkę czekolady w kształcie jajka i czekoladowego lizaka. Potem wszystko będziemy pięknie, odświętnie pakować i najczęstszym pytaniem, jakie słyszymy, to jest to, co my tutaj zrobiliśmy, że dzieci wychodzą takie zadowolone. Także dzisiaj liczymy też, że dostarczymy tutaj wielkanocnych wrażeń, tym bardziej, że w zeszłą sobotę obchodziliśmy Dzień Czekolady, także jest to takie podwójne trochę świętowanie. Myślę, że to jest koncentracja tak naprawdę na wszystkich zmysłach. Staramy się uruchomić i dotyk, i smak, i zapach, i węch. I też stawiamy na bardzo dużą samodzielność dzieci i to takie poczucie sprawczości, plus nowej wyniesionej wiedzy, plus ten konkret, z którym wychodzą zachwycone. Myślę, że to daje taką niesamowitą frajdę.
Pomysł się wziął stąd, ponieważ w kwietniu obchodzimy Dzień Czekolady, a ponieważ mieliśmy już jedne warsztaty molekularne od tych pań również, dlatego postanowiliśmy też zaprosić panie, jeżeli chodzi o czekoladę, dlatego temat jest ten dzieciom bardzo ciekawy, bliski sercu, tak? Czekolada jest przepyszna, więc dlatego stąd ten pomysł. Dzieci nie mogą się już doczekać, bo każda grupa po kolei dzisiaj przychodzi do jednej sali na te warsztaty, więc każde dzieci, które są u góry, gdzieś w innych salach, już po prostu tupią nóżkami, nie mogą się doczekać, tak? Kiedy spróbują tej czekolady.
Jak ci się podobają te warsztaty?
Tat i mama mi nie lubi jeszcze tego.
A dobra była czekoladka?
Tak.
Jakie jajko zrobiłaś?
Robiłem kolorowe.
Powiedz mi, co tam dobrego zajadasz? Co dostałeś?
No.
Chrupki. Chrupki w czekoladzie. A powiedz mi, a jak ci się podoba dzisiejszy dzień?
Fajnie. Robiłem jajka.
Jajko czekoladowe. A możesz coś nam opowiedzieć o swoim jajku? Jakie ty tam kolory użyłeś?
Różowy, no i trochę zielonego.
A powiedz mi, pewnie lubisz czekoladę, co? A dlaczego?
Bo to lubię.
Super. I podobały ci się warsztaty? Powiedz mi, pokaż mi, jak bardzo ci się podobały te czekoladowe warsztaty dzisiaj.
Aż jadłem cały topeczek.
Czekoladowa zabawa połączona z twórczą pracą dostarczyła dzieciom mnóstwo radości i świątecznego nastroju. Dzięki firmie Warsztatownia Bumeranga z Poznania ten dzień na długo zostanie w pamięci najmłodszych jako najsłodsza lekcja przed Wielkanocą.